Siema wszystkim, witam w drugim odcinku z cyklu Inwestuj TV na kanale Inwestuj TV. No, <laughs> cały czas się uczę, jak to robić, nagrywać te odcinki. No, w każdym bądź razie tutaj krótka analiza poprzedniego tygodnia, czyli tego, co robiłem na rynku US100. Standardowo interwał 5 minut. Grałem w godzinach między 16 a 21. Udało się złapać 4 transakcje. 4? Nie, 5. 5 dni, nie, 4 dni, oj, ale tutaj mieszam. 4 dni, bo piątek w ogóle nie grałem, nie widziałem żadnej okazji. Znaczy były tam dywergencje wewnętrzne, ale ja nie lubię tego rozgrywać, więc po prostu w piątek nic nie zrobiłem. No i tutaj zaczynając od poniedziałku, jak widzicie, pozaznaczałem już, żeby nie kreślić paluchem po ekranie, jak w pierwszym odcinku, jak to wszystko wyglądało. Czyli tak, czerwone linie zaznaczają dołki na wykresie i dołki na RSI. Jak widzicie, jest różnica między dołkami na RSI, to jest ten wykres poniżej. Tu dwa dołki idą do góry. Jeżeli chodzi o wykres normalny, świecowy, to dwa dołki idą do dołu, czyli drugi dołek zamknął się niżej od pierwszego. No i tutaj udało się w poniedziałek złapać dwie transakcje. To tło, które tutaj widzicie, o, to tło pokazuje stosunek ryzyka do zysku, jaki ustawiam przy otwieraniu transakcji. Zawsze otwieram dwie transakcje. No i jak widzicie, pierwsza pozycja była otwarta w tym miejscu o godzinie 19:30 po sygnale. No i udało się złapać 1 do 1, czyli wjechało tutaj, że mówię, udało się złapać, o, kiepsko widać, 40 pipsów, 50, nie, niecałe, 48 pipsów. No i potem druga transakcja, gdy pierwsza transakcja wjechała, to od razu drugą zabezpieczyłem tak, że gdyby cena spadła w dół i poszła w przeciwnym kierunku, to wyszedłbym na zero. Ale na szczęście cena nie zahaczyła stop loss i poszła jeszcze wyżej, no i udało się złapać dwie transakcje, czyli zarobić 48 pipsów plus w następnej 2 razy 48 pipsów. No i to był pierwszy dzień, fajnie wyszedł. Tutaj już nie robiłem nic. No i mamy drugi dzień.
Proszę bardzo, ta sama sytuacja. Pierwszy dołek i drugi na wykresie zamknął się niżej w tym miejscu. No a na RSI, jak widzicie, te dołki były w sumie równo potwierane, więc to też jest całkiem fajna dywergencja. Wchodziłem w tym miejscu o 19:15. No i też udało tu się złapać jedną transakcję w stosunku ryzyka do zysku 1 do 1. Druga transakcja została wybita, czyli zamknęła się na 0, nic nie straciłem. No i tutaj do złapania było 70, no 7 pipsów, więc spoko całkiem. No i środa. Tutaj się trochę wahałem. Już, ale zaraz za moment wyjaśnię dlaczego. Jak widzicie, ta sama sytuacja. Mamy dołek wyższy, potem dołek niższy. Na RSI te dołki układają się odwrotnie. No i w zasadzie powinienem wchodzić w tą transakcję w tym miejscu. Przesunę to. O, w tym miejscu. I wtedy złapałbym dwie. 1 do 1 i 2 do 1. Ale się tak wahałem, wahałem i przeczekałem to. I wszedłem dopiero w tym miejscu i tutaj udało się złapać tylko jeden ruch. 1 do 1. I tu mamy 70 pipsów. Więc też spoko. No i 3 dni z rzędu, 4 transakcje w zasadzie powchodziły. No i było spoko, już tam miałem kilkaset pipsów na plusie. No i czwartek tak jakby mi zawalił tygodniowy utarg. I tak finalnie wyszedłem na plus. Zarobiłem, także tydzień był zamknięty na plus, ale mogłem wyjść na o wiele większy plus. No niestety rynek jest nieprzewidywalny i takie rzeczy się zdarzają. Nikt nie jest w stanie przewidzieć tego, czy cały tydzień będzie plusował, czy tylko jego jakaś część. W każdym bądź razie tutaj otworzyłem dwie transakcje. Z jednej szybko wyszedłem, bo popełniłem błąd i tak jakby zreflektowałem się szybko, dobrze zrobiłem. Nawet udało się zarobić.
Jak widzicie, pozaznaczane mam tutaj tą dywergencję, to w zasadzie nie była dywergencja, bo akurat jechałem autem, jak to otwierałem i no, nie mogłem się skupić za bardzo, dlatego popełniłem ten błąd. Na szczęście udało się zamknąć, zanim ta transakcja, zanim ta cena zawróciła i stała się z zyskownej stratną. No i tak widzicie, wyższy dołek, niższy dołek i tutaj w zasadzie też był wyższy dołek na RSI, niższy dołek. Ta linia była taka prosta, prawie prosta, troszeczkę w dół spadała i właśnie dlatego to przeoczyłem, nie? Ale i otworzyłem tą transakcję, otworzyłem ją w tym miejscu, to jest godzina 16:35 i złapałem tutaj 20 pipsów bodajże. I jak sprawdziłem to, kiedy zatrzymałem się autem, no 25 było do złapania, ja po 20 pipsach wyszedłem, to od razu ją zamknąłem i w zasadzie zarobiłem te 20 pipsów. No i tą drugą transakcję też zamknąłem i można powiedzieć, że zrobiłem 40 pipsów. I poczekałem jeszcze chwilę dłużej na kolejną dywergencję, która się pojawiła. W zasadzie chodziło mi po głowie, żeby już nie grać, bo mówię, dobra, i tak jestem do przodu, więc może lepiej nie otwierać kolejnej transakcji, skoro tutaj na farcie tak jakby krótkim ruchem coś zarobiłem. No ale potem stwierdziłem, że trzymam się systemu i wchodzę po kolejnym sygnale. No i to był błąd, nie? To był błąd, no ale wiadomo, tak jak powiedziałem, takich rzeczy nie jesteś w stanie przewidzieć. Takich rzeczy nie jesteś w stanie przewidzieć, więc ta transakcja okazała się niezyskowna i wyzerowała, może nie wyzerowała, tylko ucięła mi część tygodniowego zysku. Oczywiście sygnał był dobry, jak widzicie, tu mamy wyższy dołek, tu mamy niższy dołek. Na RSI to wyglądało odwrotnie, czyli niższy dołek i wyższy dołek. Tak jak widać, czyli sygnał był z RSI, była dywergencja. No i tutaj tak się zastanawiałem, kiedy wejść. I tak przeciągałem, przeciągałem i finalnie wszedłem o godzinie... Oj. Wszedłem o 19:10. Gdybym wszedł gdzieś tutaj, no to wyciągnąłbym więcej. No, może udałoby się... A zaraz to sprawdzimy. Ile tu mamy? 65 pipsów ryzyka, a do wzięcia na szczycie tutaj było 36. No nie, no pewnie bym czekał, aż ta transakcja się zamknie pierwsza, zakładając, że stosunek do ryzyka będzie 1 do 1. No więc i tak byłbym w plecy, tylko po prostu byłbym mniej. No i wszedłem trochę później, wszedłem w tym miejscu o 19:10. Tutaj miałem Już 90 pipsów ryzyka. Otworzyłem tą transakcję, licząc na to, że wpadnie też drugie 90, no i może jeszcze druga pozycja się zamknie, uda, czyli bym miał 90 plus 180. No ale niestety poszło to w dół. Jak widzicie, tutaj mnie wybiło. No w tym miejscu o 19, o 21 mnie wybiło z obu transakcji, więc tak jakby 2/3 zysku z poprzednich transakcji zostało zabrane. No i to był czwartek. W piątek już nie grałem nic. Zastanawiałem się, żeby wchodzić w tym miejscu. O, tutaj. No ale jakoś tak nie czuję tych... Czy inaczej, jak otwieram transakcje na dywergencjach wewnętrznych, to no to jakoś pechowo mi to wchodzi, więc stwierdziłem, że no nie zrobię tego. Oczywiście tu się pojawiła dywergencja taka standardowa. Pokażę Wam to. No proszę. O, widzicie? Tutaj. Te dołki. Oj, co mi tu wyskakuje co chwilę. O. No i te dołki, drugi dołek był wyżej od pierwszego. No a na wykresie wyglądało to na odwrót. Tu mamy jeden dołek, tu mamy drugi dołek. No proszę. Ale jakoś no nie czułem tego. Nie czułem tego i dobrze, że nie otworzyłem tej transakcji, bo ona też okazałaby się stratna. Gdybym to zrobił, tutaj miałbym ryzyka 34 pipsy, zysku no max 20 pipsów, 22, czyli byłbym w plecy 2 razy 34, tak? No, nie zrobiłem tego. Potem się zastanawiałem właśnie, żeby wejść w tym miejscu o 17:35 i w zasadzie gdybym wszedł, bo to była dywergencja wewnętrzna, z wewnętrznymi dywergencjami chodzi o to, że sytuację mamy odwrotną, czyli mamy tutaj wyższy szczyt na wykresie, potem niższy szczyt, jak widzicie, natomiast na RSI Wygląda to... Oj, tu mi się otwierają. Wygląda to odwrotnie. Tutaj akurat pierwszy szczyt był też wyżej, drugi ciut niżej. No prawie na równi, nie? No to są takie dywergencje wewnętrzne. A tak jak powiedziałem, ja tego nie grałem. No i w zasadzie w czwartek nie otworzyłem żadnej transakcji i to był koniec tego tygodnia. Zysk mógł być o wiele większy, był mniejszy, no ale wyszedłem na plus, tak czy owak. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda to u brokera, czyli te wszystkie otwarte transakcje, pokazuję to na Instagramie, w stories, zakładka wyniki, każdy może sobie wejść, zerknąć, jak to wygląda. Akurat wrzucałem z tego tygodnia wyniki, tam wyszedłem 85 euro na plus. W najlepszym momencie miałem chyba 220 na plus, no ale ta czwartkowa transakcja zabrała mi większość tego zysku. No i to tyle. To tyle, jeżeli chodzi o zeszły tydzień. W przyszłym tygodniu zaczynam rozgrywać pozycję od godziny 12, czyli tak jakby wydłużam ten czas. Chcę zahaczyć też o rynek europejski. Akurat będzie mi to pasowało, bo do tej godziny 12 nie mogę, mam zbyt zawaloną głowę jeszcze innymi tematami. No a od 12 już tak jakby luzuję się z pewnymi rzeczami i jestem w stanie skupić się na giełdzie, więc będę dorzucał sygnały z tych godzin między 12 a 16 i 16 a 21. Na rynku europejskim jest tak, że te ruchy są krótsze, z reguły dwa razy krótsze, no bo jednak kapitał największy płynie ze Stanów, no ale też można złapać fajne ruchy. No i wiadomo, im wcześniej zaczynasz rozgrywać dzień, tym masz większe szanse na to, że w momencie, gdy pierwsza transakcja ci nie wejdzie, to możesz ją nadgonić drugą albo trzecią, no bo masz więcej sytuacji. No oczywiście to też może zagrać w drugą stronę i możesz nie wchodzić w każdą, przepraszam, każda z tych transakcji, którą otworzysz, może się okazać nieprofitowa i wtedy stracisz więcej, ale ja też lecę taką zasadą, że nie otwieram więcej niż 2-3 transakcje w ciągu dnia. Nie chcę być cały czas na rynku. No bo jeżeli nie wchodzi, to wolę, żeby głowa mi nie pracowała w zły sposób. No, odbiło mi się, przepraszam. Głowa nie pracowała mi w zły sposób, bo kilka transakcji nie wlazło z rzędu i będę chodził zdołowany, więc po prostu wychodzę z rynku, wiem, że jest kolejny dzień, wiem, że historycznie to się wszystko spina, bo sprawdzałem to nieraz i trzeba się trzymać schematu. Ok, to by było tyle.
Zapraszam też na moją grupę telegramową. Tam wrzucam sygnały. Póki co jest darmowa. Wiadomo, jak się rozwinie w przyszłości, to pewnie zrobię ją płatną. No ale na tą chwilę jest darmowa, więc możecie sobie dołączać i korzystać z tego, co tam wrzucam, albo przynajmniej sprawdzać to z własnymi analizami i traktować tą grupę jako taki, powiedzmy, dodatkowy wskaźnik. Ok, trzymajcie się, miłej niedzieli Wam życzę. Hej.